Elo, elo, siemandero. Z tej strony Tycjan. Dzisiaj będziemy nagrywać sobie Robloxa. Pogramy Pet Simulator. No i pokażę wam pety i powiem wam, co i jak. Dobra, ja już jestem w grze, no i pokażę wam teraz moje pety. Poczekajcie. To są moje pety. Najlepszego peta, jakiego mam, to jest 40 trylionów. To jest 17 trylionów. Nie. Jeśli ktoś jest słaby, to ten dostanie takie właśnie pety za 500, 549 milionów. No i jeśli chcecie takie pety, jeśli jesteście troszeczkę słabsi w taką gierkę, to zawsze możecie to zrobić. Ja was po prostu zaproszę do... Ja was po prostu zaproszę do znajomych, no i wiecie, no. Znaczy nie, wy musicie zaprosić mnie do znajomych. Potem zagram w Pet Simulator, a macie na to tylko jeden dzień. Bo te wydarzenie stanie się jutro. No i no po prostu zapraszam. Chciałem tylko nagrać ten pierwszy film na kanale. To jest Vipsonnek. Jeden. No i co? No ja już wyłączę nagrywanie. Nara.